Znów siedzę sam w pokoju, zimno jak w środku mnie. Myśli tańczą po suficie, każda boli bardziej, niż chce. Noc mnie tuli tak jak zawsze, ale wcale nie jest lżej. Ludzie mówią: uśmiechnij się, ale nie mam już czym chcieć. Bo noszę w sobie jedną ranę, która nie chce nigdy zejść. Odszedł ktoś, kto był mi bliski, za szybko, nagle, w jeden dzień. Wypadek zabrał mi brata, choć nie był z krwi, to był jak brat. I czasem dalej słyszę jego śmiech, choć wiem, że nie wróci już świat. Zbieram siebie w małe części, żeby złożyć jeszcze raz, ale wszystko, czego dotknę, rozsypuje się jak glas. Bo ja już nie czuję nic, nawet kiedy krzyczę w ciszy. Serce chciało bić za wszystkich, teraz nawet nie chce żyć. Strata pali mnie od środka, noszę w sobie tyle ran. Jeśli kiedyś byłem sobą, dziś jak cień po tamtych dniach. Moje myśli jak labirynt, każdy korytarz prowadzi w dół. Wspomnienia kładą się na sercu, jakby mroziły cały puls. Ale w oczach wciąż iskierka, choćby mała, choćby kruk. Bo wiem, że chciałby, żebym wstał, nawet jeśli dziś to ból. Bo ja już nie czuję nic, ale może to nie koniec. Może jeszcze znajdę miejsce, gdzie nie będę sam z tą pustką. Byłem światłem, byłem wszystkim, dziś uczę się od nowa, że czasami trzeba runąć, żeby znów się pozbierać z popiołu.